Czy to dobrze, że Izmael naśmiewał się z Izaaka? Wydaje mi się, że nie. Czy to dobrze, że Sara zażądała od swojego męża wygnania Hagar i Izmaela? Też wydaje mi się, że to nie jest dobrze. Czy to dobrze w końcu, że Abraham, kierowany namową Sary, zostawił na pustyni tylko z bukłakiem wody i chlebem Hagar i swojego syna Izmaela? Wydaje mi się, że to nie jest dobrze. I w tej historii jest tak dużo cierpienia, choć Bóg twierdzi, że tym wszystkim jakoś kierował, że to było objęte jego opatrznością. Czy Bóg naprawdę chciał tego całego zła? Wydaje mi się, że nie. I wydaje mi się, że Bóg w ogóle nie chce zła w naszym życiu. Jestem przekonany, że nie dość, że Bóg nie chce zła w naszym życiu, to właśnie On jest tym, kto poharatane, poniszczone życie przez zło, grzech, jakieś błędy może doprowadzić do stanu, który jest po prostu pełen nadziei i obiecujący. Bo to właśnie Bóg ocalił odrzuconego przez ojca i skazanego na śmierć Izmaela i doprowadził do momentu, w którym stał się założycielem wielkiego narodu. Wydaje mi się, że to daje nam dużo wskazówek dotyczących naszego życia. Że bez względu na to, jak nasze życie jest po prostu poharatane przez grzech albo zniszczone przez świństwa, które zrobili nam inni ludzie, to Bóg, Bóg, który jest dobry i jest mistrzem w zżywaniu takich połamanych, podartych historii, On może przywrócić nam poczucie godności, wartości, poczucie sensu, podobnie jak przywrócił poczucie godności i sensu Izmaelowi, który był skazany na śmierć i odrzucony przez ojca, a stał się ostatecznie założycielem wielkiego narodu.
Dzisiaj w Ewangelii mamy tych dwóch opętanych, których Jezus uwalnia, ale w konsekwencji tego ginie całe stado świń, które wiadomo w kulturze żydowskiej były zwierzętami nieczystymi. Ale dla tych mieszkańców tej krainy to była konkretna strata. I na koniec tej historii jest ten trudny moment, kiedy oni wypraszają Jezusa. Nie chcą Go pośrodku siebie. I stoi pomiędzy nimi strata czegoś realnego, ale dwóch odzyskanych ludzi. I widząc Jezusa, który przyczynił się do tej straty, ale uwolnił dwóch ludzi od prawdziwego cierpienia, stwierdzają, że ważniejsza jest ta strata. I to jest istotne dla nas. Kiedy doświadczamy pewnej straty związanej z naszym rozwojem, z naszym dorastaniem w wierze, z wychodzeniem złych nawyków, pozbywaniem się grzechu, ważne, żebyśmy patrzyli na to, co odzyskujemy. Patrzyli na człowieka, który zostaje uwolniony, a nie na to, co tracimy. Bo inaczej będziemy prosić Jezusa, żeby sobie poszedł, żeby już nie przychodził z wolnością do nas, bo ta wolność będzie wydawała nam się zbyt kosztowna.